Cześć, witajcie. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień i trochę Was zaskoczę, bo nie ze względu na to, że jest Świętego Walentego, czyli tak zwane walentynki, ale według wiedzy wedyjskiej dzisiaj energetyka dnia jest szczególnie sprzyjająca temu, żeby podnieść swoje zdolności intelektualne. Czyli jakby zupełnie przeciwnie do utracenia ich w trakcie procesu zakochania. Um, I ponieważ właśnie dzisiaj można bardzo, bardzo znacząco podnieść swoje możliwości i zdolności intelektualne, to dla Was wszystkich, którzy złapiecie ten filmik, chciałam Wam powiedzieć o dwóch technikach, które w tym mogą bardzo mocno pomóc. Pierwsza to jest technika medytacyjna, a druga specjalna technika oddechowa. I zacznę od tej medytacyjnej. Nie poprowadzę medytacji, a po prostu powiem Wam, jak ją zrobić, żeby każdy z Was mógł sobie zrobić taką technikę w domu. Jak najbardziej próbujcie tego w domu. Tak jak powiedziałam, dzisiaj są szczególne energetyczne warunki do połączenia ze wszechświatem, można tak powiedzieć, żeby podnieść moc przerobową swojego umysłu, intelektu. Natomiast tą technikę, którą powiem Wam za chwilę, możecie wykonywać każdego ranka, żeby zastymulować porost mózgu. Wcale nie żartuję. Nie w ten sposób, że od razu coś dostaniecie na kształt wodogłowia, ale w taki sposób, żeby pomiędzy waszymi neuronami wytworzyło się dużo więcej połączeń i żeby wasze impulsy nerwowe miały dużo więcej możliwości, żeby płynąć pomiędzy poszczególnymi neuronami. I technika ta wygląda w następujący sposób. Wyobraź sobie, raczej przypomnij sobie, że pomiędzy twoimi półkulami mózgu znajduje się taki most, połączenie. W medycynie nazywa się to ciało modzelowate, z łaciny pons. I wyobraź sobie w tej technice wizualizacyjnej, że stoisz, pons po łacinie to most, że stoisz na tym moście. Stoisz sobie na mostku, taki malutki, i po prawej i po lewej stronie znajdują się twoje obie hemisfery mózgu. I teraz wyobraź sobie, że spod twoich stóp na mostku W prawą stronę do dołu zaczynają wyrastać winorośle. Chociaż przyznam się, że ja czasami wykorzystuję dla wyobrażenia magiczną fasolę, bo ona szybciej rośnie. Wiecie, tą baśniową, magiczną fasolę. Więc wyobraź sobie, że takie kłącza winorośli albo magicznej fasoli zaczynają wyrastać ci spod prawej nogi i rosną w dół po mostku. Po prawej stronie masz swoją prawą hemisferę i rosną w dół po wewnętrznej stronie tej hemisfery, półkuli mózgu. Obrastają od dołu i potem zaczynają rosnąć do góry za twoim prawym uchem, do góry czaszki, do góry. Jak znajdą się na środku, gdzie znowu kończy się twoja prawa hemisfera, to zaczynają rosnąć w dół, po prawej stronie w dół i znowu w, ten, e, ciało modzelowate jest mniej więcej gdzieś tutaj na tej wysokości. I znowu trafiają pod twoje stopy, a ty stoisz na mostku pomiędzy obiema hemisferami. Po czym te pędy winorośli albo magicznej fasoli idą w dół pod twoje stopy i przechodzą na lewą stronę, na lewą stronę i zaczynają rosnąć w dół po mostku, w dół po twojej lewej hemisferze, od spodu jakby. Potem przechodzą za twoje lewe ucho i rosną do góry, do góry, po lewej hemisferze, do góry, do sklepienia czaszki, aż do samego środeczka. I potem po wewnętrznej stronie opuszczają się w dół na mostek, na którym stoisz ty, tu. Czyli utworzył nam się taki symbol nieskończoności, tak? Który najpierw sobie idzie w prawo, się rozcza, <laughs> który najpierw sobie idzie w prawo, potem idzie za twoim uchem, do góry, potem znowu do środeczka i na lewo, za twoim lewym uchem i znowu na dół. Taki symbol nieskończoności. I w tej technice medytacyjnej właśnie powyobrażaj sobie parę takich okrążeń, tyle ile będziesz mieć czasu, że te, ta roślinność, <laughs> pędy winorośli albo pędy magicznej fasoli obrastają dookoła twój mózg. Najpierw na prawo, potem na lewo, na prawo, na lewo. I przy każdym takim zapętleniu symbolu nieskończoności zaczynają wytwarzać coraz więcej odgałęzień, coraz więcej odnóży I coraz bardziej tak porasta Twój mózg taką niezwykłą, magiczną roślinnością. A na koniec tej medytacji króciutkiej wyobraź sobie, jak wszystkie te pędy puszczają kwiaty. Takie przepiękne kwiaty. Ponieważ to jest świat wyobraźni, świat baśni, więc możesz sobie wyobrazić dowolne kwiaty, takie, które sprawią ci przyjemność. A potem zobacz, jak te kwiaty zamieniają się w soczyste owoce. Takie przepiękne, soczyste owoce. I ich sok zaczyna kapać i ściekiwać do twoich neuronów. I twój mózg się odżywia i karmi tym nektarem. I wchłaniasz moc tych owoców w cały twój centralny system nerwowy. I jeżeli tą technikę będziesz robić każdego ranka, to gwarantuję, że wytworzysz w swoim mózgu, w centralnym systemie nerwowym dużo więcej połączeń pomiędzy twoimi neuronami. To się nazywa neuroplastyczność mózgu i jak najbardziej w każdym wieku można taką neuroplastyczność mózgu uruchomić, żeby od strony technicznej podnieść swój intelekt. Bo kiedy zrobiono sekcję mózgu Einsteina, to odkryto, że on wcale od zwykłego człowieka nie miał więcej komórek nerwowych, czyli neuronów, ale za to miał dużo, dużo więcej połączeń. To jest pierwsza technika. A teraz druga, wedyjska technika, związana z pewnym określonym rodzajem oddychania, czyli pranayamy. I nie tak tutaj chodzi o samą technikę oddechową, jak to, co myślisz przy tej technice oddechowej. Jest to jedna z silniejszych praktyk, która podnosi twój intelekt, ale na każdym poziomie. Nie, że po prostu będziesz inteligentny. To jest technika do, do łączenia się z umysłem wszechświata. Więc weź głęboki oddech i poczuj, że oddychasz ty. Głęboki wdech. Zatrzymaj chwilę oddech, a potem, kiedy zatrzymasz oddech, to poczuj, pomyśl, powiedz do siebie: ja nie jestem tym ciałem fizycznym. Ja jestem nieśmiertelną duszą. I zrób wydech. I znowu spokojny, głęboki wdech.
Ja nie jestem tym ciałem fizycznym. Jestem nieśmiertelną duszą. Zatrzymaj oddech. Poczuj te słowa, poczuj, co do siebie mówisz. I spokojny wydech. I znowu tak kilka razy. Głęboki wdech. Ja nie jestem tym ciałem fizycznym. Jestem nieśmiertelną duszą, która teraz oddycha tym ciałem fizycznym. I naprawdę wejdź w te słowa najgłębiej, jak potrafisz. I znowu głęboki wydech. Wiedza wedyjska uczy, że ta technika pozwala połączyć ci się z umysłem całego wszechświata. A kiedy łączysz się z umysłem wszechświata, twoje zdolności intelektualne mnożą się w nieskończoność. Kłaniam się nisko. Ja nazywam się Monika Burzyńska, jestem psychologiem tantrycznym, psychotronikiem. I do miłego.